Laptopa naszego MSI GV62 7RD mamy już tutaj złożonego. Ja jeszcze tylko czyszczę dysk klientowi, ten magnetyczny, żeby miał nagromadzenie danych. Tam danych w zasadzie na starym systemie żadnych nie było, więc możemy sobie tutaj spokojnie go przeformatować. Tak jak wspomniałem, tutaj założony jest do komputera dysk Lexar 1 TB, tak samo zostawimy w drugiej zatoce ten talerzowy Barracuda 1 TB. Dodatkowo <clears throat> chciałem sobie tutaj przeprowadzić test, zobaczyć, jak to teraz tutaj wydajnościowo jest. Pobiera mi się chyba, albo się już pobrał FurMark, ale tutaj FurMarka sobie możemy odpalić, zobaczymy, jak to wygląda. Full screen. 41 stopni na starcie ma karta graficzna GPU, znaczy temperatura. FPS wynosi 48 w tej chwili, minimalny, maksymalny 52. Przy rozdzielczości 1280 na 720. Nie wiem, czy tam na kamerce będzie widać. GPU osiągnął już temperaturę 50 stopni. Zaznaczę, że przy okazji klientowi chłodzenie było tutaj czyszczone. Tak jak tutaj jeden z subskrybentów wspomniał, że bardzo dobrze tutaj w tym laptopie jest sekcja chłodzenia rozbudowana. Dodatkowo tutaj mamy chyba dodatkowe chłodzenie. Ale bez tego na razie sobie uruchamiamy tutaj test. 54 karta, 54 stopnie ma. FPS 48. No i tutaj się już praktycznie temperatura ustabilizowała. A załączę sobie te wentylatory.
O, schładza się troszeczkę. Spadła temperatura. Nie wiem, czy to widać, jest tam ten wykres na nagraniu, ale zobaczymy później. 53. Także te 52, te wentylatory dają radę dodatkowe. 52 i chyba na takim poziomie zostanie, ale to jest no, już 51 się tutaj waha, więc to jest prawie 4 stopnie różnicy. A wyłączmy sobie je. No i od razu temperatura rośnie. Ponownie włączyliśmy wentylatory. No i temperatura nam spada. Karta graficzna tutaj w tym modelu to jest GeForce GTX 1050. I możemy sobie w zasadzie wyłączyć. Także kończymy tą magnetyczną przygodę z naszym MSI gamingowym GV62 7RD. Także do zobaczyska w następnych przygodach. No i oczywiście będę poszerzał te wszystkie naprawy może o gamę testów, szkoląc się sam w tym, jak Wam to przedstawiać i jakie wartości tutaj będziemy brać pod uwagę. Także trzymajcie się, cześć.